No witam wszystkich. Dzisiaj zajmiemy się pociągami. Temat skomplikowany w tej grze. A osobiście nie używam pociągów, nie jestem jeszcze na tym stadium. No ale jazda. Więc widzimy tutaj budynek, który jest stacja towarowa. Jest połączony z lokomotywnią, gdzie możemy kupić lokomotywy. Jak też różne pociągi, wagony. Więc dobrze, zobaczymy, jak oni tutaj rozwiążą sytuację. Więc mamy dwa tory tutaj, które są połączone z następną... Mamy dwie stacje towarowe, ok? Które są połączone. Teraz, co zrobić? Zbuduj skrzyżowanie na wprost stacji, ok. Ok. Torowisko, podkłady betonowe. Mamy podkłady drewniane i betonowe, które są dwa razy szybsze. Więcej niż dwa razy szybsze, ok. Więc chcemy zbudować stąd. Chcemy zbudować stąd. Nie. Tak. Tak, nie. <laughs> Nie lubi mnie. Ok. I stąd zbudować dotąd. Ok, dobrze. Więc co to nam dało? To dało nam to, że zrobiliśmy tak, że z jednego toru można zjechać na drugi i vice versa. Teraz trzeba dać semafory, żeby one inteligentnie jeździły. I mamy dwa typy semaforów. Chain i normalny. Oni chcą normalny dać. I dać go przed stacją. I teraz jak klikamy na semafor, to go stawiamy. Ok, źle zrobiłem. Już spieprzyłem, nieważne. Jak klikamy raz, to jest w jedną stronę i dwa klikniemy, to są różne opcje tego semafora. Dobra, <clears throat> więc on jest na obie strony teraz. Umieść semafory jednostronne. To teraz to może pokażę. Teraz jest dwie strony semafor. Jedna strona i jedna strona. Czyli tutaj będziemy jechali tylko w tym kierunku, a tu będziemy jechali w drugim kierunku. Więc jedziemy tak, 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 a tu się możemy minąć. Semafor wpuszczający pociągi chcemy dać. Ok, fajnie. Pamiętamy, używamy te semafory najprostsze teraz. To będzie wpuszczający pociągi. Ok. To my jedziemy prawą linią. Ok, dobrze. A tu trzeba chain. Dlaczego trzeba dać chain tutaj? Ponieważ on jest inteligentny. W tej grze jest tak, że, jak to wytłumaczyć, pomiędzy jednym semaforem a drugim to jest tak zwany blok. Jest takie, to jest, się nazywa blok.
I ten blok jest właśnie wzięty pod uwagę, jak te dwa semafory są, z jednej i z drugiej strony. Więc jak pociąg jest na tym bloku i jest semafor, to jak będzie chciał drugi pociąg wjechać, to on nie wjedzie, zatrzyma się, ponieważ tu będzie czerwone światło się pokaże. Teraz jest zielone, bo nie ma żadnego światła, nie ma żadnego pociągu. Ale jak tutaj na tym bloku będzie coś, na stacji na przykład będzie pociąg, to tu już nie wyjedzie pociąg, znaczy wyjedzie, ale zatrzyma się tutaj, ponieważ zablokuje go semafor. Chain natomiast jest na tyle inteligentny, że działa nie tylko na to miejsce przed nim, ale też po drugiej stronie. Dlatego jak mamy tutaj takie skrzyżowanie, to on, nie wiem jak to wytłumaczyć <laughs> po polsku, to on będzie wiedział nie tylko ten blok, który jest tutaj, jak będzie wjeżdżał, przepraszam, tutaj jak będzie wjeżdżał, ale też z drugiej strony. Więc jak mamy takie skrzyżowanie, to z jednej strony bierzemy normalny semafor, a z drugiej ten właśnie chain. To najlepiej tak sobie powiedzieć, to jest taka reguła. Z jednej strony normalny semafor, a z drugiej chain. I ten chain będzie patrzył na obie strony. Ok? Ok. Teraz robimy skrzyżowanie na drugiej stacji. Zobaczymy, czy mi się uda. No, pięknie. Nie z tej strony, z tej strony. Nie chcę? Nie chcę. Ok, dobra. Stąd tutaj. Ok, fajnie. Mamy skrzyżowanie. Klasa robotnicza jest zadowolona. I znowu semafory, więc ciach. Obie strony teraz. Z tej strony będzie w tą stronę, a tu będzie chain, bo jest wjazd. No właśnie, zapomniałem. Chain, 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 chain. I tak samo z drugiej strony działa. Co tutaj chcemy? Tory do trzeciej stacji zbudować. No to kurde jazda. Ok, chcę z jednej strony do drugiej. Teraz zbuduj tory do trzeciej stacji. Ok. Nie do trzeciej stacji, tylko do połączenia pacania. A nie, to jest trzecia stacja, ma rację. Przepraszam. Dobrze przetłumaczyli. I teraz jedziemy tak. Yeah. A i teraz jedziemy tak, robimy pętlę. I to się samo tutaj automatycznie robi tak fajnie, że on doskonale ta gra inteligentnie działa, że ta linia potrafi... O to się tak połączymy, rozumiem. Potrafi tak działać, że oni bardzo ładnie to robią, te pętle. Gra jest fantastyczna i zajebista. Ok, zapierdalamy. Klasa robotnicza jest dumna i teraz się łączymy. Więc tutaj jedziemy, będziemy jechali prawą stroną, to będziemy jechali tutaj, w tym kierunku. Ok.
I tu też połączymy się z... Nie chcę. Teraz chcę, ok. Więc oba tory mają wejścia tutaj, fajnie. I teraz tutaj się łączymy, fajnie. I teraz tu się połączymy. Tak, to jest skomplikowane, sam o tym wiem. Towarzysze, dobra robota. Więc mamy teraz w miarę skomplikowany system. Tutaj węzły pamiętamy. Normalne semafory, tylko jeden chain z jednej strony. Jak jest wjazd na stację bodajże. Ok. A teraz tu trzeba dać semafory. To się nauczymy ostatni raz. Nie, czekaj, co tu trzeba? Tak, semafor. Czy ty go chcesz? Tutaj. A, bo tu mamy w jedną stronę wjazd. Ok. Na tą stację. Dobra. Rozumiem. Semafor wpuszczający pociągi. Wypuszczający pociągi, mój drogi, ale spoko. Teraz właśnie jak jest wjazd na stację, to chain robimy. Ok, to ma sens. Więc wjazd na stację jest chain, a wszystko inne jest normalne semafory. Zajebiste. Tu będzie bardziej skomplikowanie. I tutaj też. Tu też dadzą mi jeden taki, jeden taki. Jeden chain, a drugi będzie tak? Mam rację? Tak, jeden chain, a drugi będzie normalny. Tak samo tutaj. Jeden chain, bo wyjeżdżamy prawą linią. O, i jak klikamy, to on zmienia kierunki. Ok. Co jeszcze? Co on jeszcze chce? I właśnie tu co kolorystyka jest, że tu są te bloki. Tu jest jeden blok, tu jest drugi pomarańczowy blok, tu jest trzeci blok, tu jest czwarty blok. Widzimy, to wszystko jest jeden blok. Jak tu będzie jechał pociąg, to semafor chain go zatrzyma. I tu zmienimy, tu jest też jeden blok, ale zmienimy go jeszcze na cztery bloki, tak? Na dwa bloki. Tak, bo to są różne kolory. Jeden jest mniejszy, jeden jest jaśniejszy, a drugi jest ciemniejszy, niebieski szlak. <laughs> To prawie nie widać. Tu jedziemy w prawo, tu jedziemy w lewo. Zajebiście. Tak, jeszcze więcej semaforów trzeba. Ponieważ to jest najbardziej skomplikowana rzecz w tej grze.
Już wystarczy tych semaforów! O, trzeba tutaj połączyć jeszcze, dobrze. Łączymy się, kochani. Klasa robotnicza jest dumna. Co jeszcze możemy zbudować? Przemysł budowlany chcą. Biuro budowy kolei. O, w tej grze, co jest zajebiste, oni, możemy budować, tak jak mówiłem, wydając ruble albo dolary, ale jest coś takiego jak skład budowlany, który właśnie budują tory. To są ci. Biuro budowy kolei. I oni jeżdżą sobie. Wyłączyliśmy teraz automatyczną budowę. I oni jeżdżą sobie i będą, moi drodzy, budować. I zaraz to zademonstrujemy. Rozpocznij zaplanowaną budowę. Nie wydajemy pieniędzy. Rozpoczynamy zaplanowaną budowę, czyli tą, tych torów. Okej, to już się robi. Kup teraz kup wszystkie materiały, które są potrzebne, czyli żwir, stal ma sens, cegły też ma sens i deski. I części elektryczne. Zajebiste. I teraz trzeba będzie kupić oczywiście maszyny AGM-y do budowy szyn. To wszystko w tym samouczku, więc zaraz dojdą tutaj ludzie do pracy. Szajse, dlaczego to... Właśnie jeden jest problem w tej grze, że jak... O, jak nie ma, jak są ulice, to nie można zrobić przejścia dla pieszych. I oni teraz idą. Mamy liczbę pracowników i zaraz powinno być biuro budowy tutaj zrobić to, czy nie chcę za bardzo. Przypisana budowa. O, dałem manualnie. Nie wiem, czemu nie chciało wskoczyć, ale okej. Wszystkie pojazdy. On teraz zacznie, moi drodzy, budować tutaj. Wyjeżdża właśnie. I zacznie kłaść tory. Gra jest zajebista, nie? <laughs> Więc ta gra jest stworzona właśnie tak, żeby nie kupować wszystkiego, Bo to głupio się gra. Możemy tutaj wydać pieniądze. Ale po co? To się głupio gra. Gra jest stworzona tak, żeby właśnie dać sobie na początku gry minimalne fundusze i żeby właśnie wszystko budować manualnie, żeby jeździły tutaj różne ekipy budowlańców i budowały drogi, budynki oraz szyny i słupy napięcia, linie wysokiego napięcia i średniego napięcia. Wszystko w tej grze chcemy zbudować. My osobiście. Nic nie chcemy robić, żeby tutaj po prostu zapłacić, bo tak się gra w inne budowlanki, które są do dupy. Ta gra jest z rozmachem zrobiona. W ostatnim wideo chyba tego samouczku pokażę Wam, zademonstruję, jak ustawić sobie grę, żeby grać w moda tak zwanego, co ludzie nazwali ta społeczność kosmonauty. Mod kosmonauty to oznacza, że wszystko budujemy ręcznie. Nie budujemy nic, tylko na początku gry budujemy sobie niezbędną ilość budynków i infrastruktury na początek gry, a potem wszystko budujemy ręcznie. Taki jest mod kosmonauty. Ja Wam nauczę Was, jak to ustawić. On teraz wraca po swoje materiały, żeby tutaj budować. Może przyspieszymy tą grę. I on już trochę zbudował, teraz jedzie dalej. Tu się zatrzyma i zapierdziela. Piękna gra, nie? Naprawdę, naprawdę zajebista. Dobra, wszystkim mówię do zobaczenia. Wszystkim mówię do zobaczenia i słuchajcie w następnym Kosmonauta. Mod Kosmonauty. Bye bye.